Siemanko, czołem, słuchajcie, w Biedrze e, rzucili takie skrzynki. Kupiłem to sobie e, do samochodu. E, sto parę złotych, bodajże sto dwanaście. Słuchajcie, bardzo solidna skrzynia. E, metalowe zam-, e, zamykania. Jakieś tu uchwyty, można sobie jakąś tam, prawda, na ramię jakiś pasek założyć. Coś, coś takiego, firma Keter. Tutaj są wymiary. Jest bardzo fajna, naprawdę można dosłownie chyba, wydaje mi się, że ja ważę sto kilo, słuchajcie, ale wydaje mi się, że stanę na niej bez problemu. Patrzcie się. Stoję na niej, nic jej się, nic jej się nie dzieje. Otworzymy ją. O, tutaj już mia-, wkładałem, jak byłem na wyjeździe, wyjmę sobie to wszystko. Tak ona wygląda w środku. Tu na jakieś śrubokręty, takie rzeczy, pierdółki. Te, te przegródki, słuchajcie, ja je powyjmowałem, ale, ale można sobie konfigurować jak się chce. Słuchajcie, do tego jest w środku taki mały organizer. Otworzę jedną ręką? Chyba tak. Też całkiem fajna sprawa, też dość solidny jest twardy ten plastik. Słuchajcie, ona cała tutaj w środku jest wykonana z jakiegoś takiego, nie wiem, to jest taki miękki, miękki plastik. A wydaje mi się, słuchajcie, że ona jest w ogóle, jak się dociągnie, jest uszczelka tutaj z tego zrobiona też. Może woda się do niej tak łatwo nie dostanie. Także słuchajcie, za, za sto parę złotych, w porównaniu z tym, co, co jest w Castoramach, czy w Leroy, czy gdzieś tam, za większe pieniądze, ta skrzynia jest naprawdę super. Także polecam, jakby ktoś się zastanawiał, śmiało może lecieć do Biedrony i kupić sobie taką skrzyneczkę. Ona nie jest taka mała. Wymiary pokazywałem już na początku, ale jeszcze raz. No i także naprawdę to wszystko jest, to wszystko jest tu kurczę, wyjątkowo solidne. Także trzymajcie się. Na razie, cześć.